Pionowe lądowanie jest jedną z głównych metod, która jest przejściem z lotu poziomego do zawisu w okolicach 50-60 stóp nad ziemią, a następnie pionowe opuszczenie maszyny na podłoże. Samolot był tworzony właśnie z myślą o takiej technice. Daje to Harrierowi ogromną elastyczność, bo może lądować i przezbrajać się nie tylko na zwykłych lotniskach czy okrętach, ale także na farpach, czyli wysuniętych pozycjach koalicji, z których w grze zazwyczaj tylko korzystają śmigłowce. Masa samolotu podczas zawisu nie powinna przekraczać 20 tysięcy funtów. Masę tą można zmniejszyć, wyrzucając paliwo, ale tylko do wartości 2700 funtów, czyli można pozbyć się tylko paliwa ze skrzydeł. Można też odrzucić niektóre uzbrojenia albo też po prostu latając i wtedy spalamy paliwo. Typ wody, czyli ten przełącznik H2O, będzie przestawiony na landing, gdzie woda będzie wstrzykiwana do silnika przy temperaturze wydechu większej niż 765 stopni, o ile prędkość samolotu będzie niższa niż 250 węzłów. Z wody nie korzysta się, kiedy temperatura powietrza jest niższa niż 5 stopni. Silnik posiada limitacje, po których przekroczeniu siła nośna może zacząć się zmniejszać i to dosyć znacznie, dlatego ważne jest, aby mieć jak najmniejszą możliwą wagę całkowitą, a sam zawis i zejście pionowe wykonywać dosyć szybko. Podczas lądowania pionowego klapy ustawione są na pozycję stall i można je ustawić do tej pozycji przy prędkości mniejszej niż 130 węzłów. Może inaczej, można je ustawić wcześniej, bo komputer odpowiednio dobierze wartość klap, ale 130 węzłów to prędkość bezpieczna. W dodatku ustawiając klapy na stall nie opuszczą się one, gdy dysze nie będą odchylone poniżej 50 stopni. Podwozie można opuszczać przy prędkości mniejszej niż 250 węzłów i ja je zrzucam w tak zwanym key point, czyli w kluczowym momencie. Powinno lądować się pod wiatr, ale czasami nie będzie to możliwe. Wtedy maksymalna prędkość wiatru bocznego, czyli tak zwanego crosswind, w dzień to około 15 węzłów, a w nocy 10 węzłów. Gramy w grę, więc można to obchodzić, jednak Harrier przy pewnych wiatrach bocznych nie będzie miał takiej autoryzacji, aby poprawnie się wyrównać. Na wyświetlaczu przeziernikowym w trybie VSTOL mamy pewne informacje. Teraz pierwsza to jest litera N, to jest pozycja dysz. Ta pozycja dysz również jest widoczna na EDP. Następna to jest litera F, to jest pozycja klap. Teraz marker lotu, czyli ten wskaźnik, porusza się tylko pionowo, nie pokazując ewentualnie ruchów bocznych maszyny. Witch Hat, czyli kapelusz czarownicy, wskazuje pozycję nosa. Powinien on być mniej więcej zgodny z horyzontem. Litera R pokazuje obroty silnika, które również widać tutaj, 69. Natomiast jeżeli chodzi o literę J, to jest 460, to jest temperatura wydechów. FPM to jest wskaźnik, z jaką szybkością samolot opada albo wznosi się. Natomiast ten znacznik pokazuje tak zwany kąt natarcia, wynosi on 8,5 stopnia, a maksymalnie go można mieć podczas, no powiedzmy, lądowania do 12 stopni, ale oczywiście to jest wartość nie przy zawisie, tylko powiedzmy tam do tego kluczowego punktu. Na HUD wyświetlane są dwa typy wysokości. Domyślnie na górze dużą czcionką wyświetlana jest wysokość barometryczna, którą podaje się wysokość względem ustawionego ciśnienia. I to ciśnienie zmienia się tym pokrętem tutaj na dole i zobaczcie, że teraz 760 jest i ja mogę faktycznie zmieniać tą wartość.
Mniejszą czcionką i literą R wskazywana jest wysokość radarowa, która na niskich wysokościach będzie precyzyjniejsza i z tej korzystam właśnie, żeby dowiedzieć się, jak wysoko nad powierzchnią się znajduje. Pod UFC za to jest tutaj przełącznik, który może przestawić domyślny tryb wyświetlanej wysokości np. na radarową. Samolot może lądować także w terenie przygodnym, ale trzeba pamiętać o przyziemieniu w miarę na płaskim terenie, żeby nie wywrócić maszyny, ale także przy starcie nie mieć problemów. Natomiast jeżeli ląduje się na powierzchniach pochyłych, dziób powinien być skierowany pod górę, czyli końcówki skrzydeł będą ustawione na tej samej wysokości, ale także dlatego, że tylne podwozie jest nieco niżej niż przedni goleń. W realnym życiu to ma też jeszcze jedną zaletę, lądowanie dziobem do przodu, to, że wydech z dysz jest równomiernie rozłożony powiedzmy pod masą samolotu, a nie jak w przypadku, kiedy bokiem lądujemy do powierzchni. Jedna dysza jest bliżej ziemi, więc ground effect będzie nas wypychał o wiele bardziej i może nas przewrócić. Dwa, przy starcie, jeżeli jesteśmy pochyleni, start będzie trochę krzywy i oczywiście gramy w grę, możemy to mitygować, natomiast lepszy start jest w momencie, kiedy nawet ten wektor, powiedzmy ten początkowy jest krzywy, ale mamy też dysze, które możemy ustawić powiedzmy nie na 82 stopnie, tylko powiedzmy tam, nie wiem, na 75 i wtedy też będziemy startować ewentualnie bardziej pionowo. Warto najpierw zrobić rekonesans pozycji, zapamiętać ewentualne przeszkody, takie jak maszty, słupy, budynki czy ustawienie drzew, a następnie dopiero obrać taką ścieżkę podejścia, która będzie odpowiednia i czysta, bez właśnie tych przeszkód. Ja będę lądował tutaj na tej zebrze na końcu lotniska, natomiast ten punkt znajduje się dosłownie pół mili od tego punktu do lądowania. Podczas pionowego schodzenia należy powoli opuszczać maszynę, tak aby przyziemiła przy wartości FPM mniejszej niż 200 powiedzmy stóp na minutę. Tuż przy gruncie w okolicach 5-10 stóp może zadziałać tak zwany ground effect, czyli moment, kiedy kompresja wyrzucanego powietrza odbijającego się od ziemi będzie na tyle duża, że stworzy się tak jakby poduszka powietrzna, która nada maszynie większą siłę nośną. Wyczuwając ten efekt, można delikatnie zmniejszyć obroty, aby nadal poprawnie schodzić w dół. Tą misję treningową możecie pobrać i ustawiłem samolot tak, aby nie leciał on bezpośrednio na punkt lądowania, czyli który się znajduje tutaj. Steer point pierwszy znajduje się tu, więc ja trochę bokiem będzie do tego leciał. Dodatkowo na lotnisku również żołnierz co 4 sekundy będzie wystrzeliwał czerwoną flarę, aby oznaczyć punkt przyziemienia, żeby to było widoczne z daleka i będzie to robił tak długo, jak wasz samolot będzie w tym okręgu, nazwałem sobie flara. Wiatr to około 4 węzłów od czoła, czyli nie będzie zanadto wpływał na lądowanie, czyli wieje z południa mniej więcej na północ. Zacznę podejście do lądowania na wysokości 900 stóp przy prędkości około 200 węzłów. Silnik będzie pracował na jałowym biegu lub będę pracował nim tak, aby utrzymać poprawne zejście. Dyszę ustawię na 60 stopni, klapy będą w pozycji auto, a woda będzie ustawiona na pozycję landing. Znajduję się teraz 5 mil od tak zwanego key point, czyli punktu kluczowego, który znajduje się pół mili, dosłownie pół mili od punktu, w którym będę przyziemniał.
Zacznę schodzić i zwalniać tak, aby w punkcie kluczowym być na 300 stopach, czyli tutaj 300 stóp i mieć około 150 węzłów prędkości, a kąt natarcia będzie maksymalnie wynosił 12 stopni. Będąc w tym punkcie kluczowym, ustawię dyszę na 82 stopnie, czyli tutaj klapy umieszczę na stall, a podwozie opuszczę. To powinno wytracić bardzo mocno moją prędkość, abym wyhamował tuż przy tym punktem lądowania, czyli tutaj zacznę się konfigurować do lądowania. Teraz ustawię się nieco po lewej lub prawej stronie, ja ustawię się po prawej stronie do lądowania, po to, żeby widzieć ten punkt, do którego będę lądował. Zacznę też schodzić z 300 stóp na około 50 stóp. Ważne jest, aby po drodze nie zahaczyć o nic, dlatego uprzedni zwiad danej pozycji zawsze może się przydać. Gdybym wyczuwał, że przestrzelę punkt lądowania, można zrobić dwie rzeczy. Przesunąć dyszę na 98 stopni, czyli do przodu, po czym znowu przestawić je na 82 stopnie. Lepsze jest jednak podniesienie dziobu do góry, co również wyhamuje dobrze samolot i nie trzeba będzie odrywać ręki z przepustnicy na dźwignię dysz. Po wykonaniu zawisu, czyli mniej więcej w tym punkcie, przesunę maszynę nad punkt lądowania i opuszczę pionowo na ziemię, mając Witch Hat mniej więcej w okolicach horyzontu, co da mniej więcej poprawny zawis, ale także spowoduje, że tylne podwozie pierwsze dotknie podłoża. Wykonajmy teraz lądowanie. Bieg jałowy, tryb VSTOL, klapy są na auto, ok, tryb wody jest ustawiony, dysze są na 60 stopni, teraz schodzę z powiedzmy tych 800 stóp na wysokość 300 stóp. Witch Hat mniej więcej trzymam zgodnie z horyzontem, prędkość mam 160 węzłów, chcę też mieć około prędkości 150 węzłów. To landing gear będzie się tam pojawiać, bo mam małe obroty i komputer wie, że ja chcę lądować, a jeszcze nie wystawiłem podwozia. Teraz tu widzę mój punkt lądowania, tu flary nasz żołnierz wyrzuca. Jestem na 400 stopach, trochę za wysoko, prędkość jest poprawna. Zrzucę wysokość. Przepustnica pracuje tak, żeby utrzymywać poprawny punkt zejścia. Landing gear sobie wyciszę. OK. Tu widać jeszcze flarę, ale za chwilę zaczną przestawać się być wystrzeliwane. OK, wyrównuję się do kursu do lądowania. Więc skręcam. Teraz będąc na końcówce tego lotniska, czyli w tak zwanym key point, on jest pół mili przed lądowaniem, zrzucę podwozie, zrzucę klapy, dyszę ustawię na 82 stopnie. Prędkość jest poprawna, wysokość jest poprawna, Witch Hat jest ustawiony na horyzoncie. Ok, za chwilę, ok, możemy zrzucać podwozie, czyli podwozie w dół, klapy w dół, dyszę na 82 stopnie. Inicjalnie przy takim zrzucie podniesie samolot się do góry, więc trzeba to trochę mitygować. Teraz schodzę w dół, Obrotami cały czas panuję, żeby nie schodzić za mocno, bo mogę już nie wydobyć maszyny z takiego opadu. Ok, czuję, że przestrzelę punkt, podniosę dziób do góry trochę. Czuję, że przestrzelę punkt, no to więc dyszę na 98 stopni, zwiększyć obroty, wyhamować, dyszę na 82 stopnie. Ok. Witch hat do horyzontu. Jak nasz punkt do lądowania jest poprawny, przechodzimy w prawą stronę na punkt. Witch hat do horyzontu. Ok. Jeszcze trochę. Wytłumić ruch w prawą stronę. Teraz wyrównać lot. Jestem w zawisie, witch hat do horyzontu i teraz opuszczam maszynę powoli. Mam 100 stóp na minutę, 150. Ok, witch hat do horyzontu, zaciskam hamulce nożne i siedzimy. Harrier ma tą tendencję, że przy lądowaniu dziób trochę poleci w lewą lub w prawą stronę. Jest to jak najbardziej normalne zachowanie nawet w rzeczywistości i w tym momencie, kiedy dziób się pochyla na przykład w prawą stronę, joystickiem trzeba po prostu pociągnąć go w lewo. Harrier potrafi się obracać według własnej osi, korzystając z pedałów lotniczych. Teraz trzeba pamiętać o tym, że jeżeli chcecie skręcić samolot lewo lub prawo, to część wydechu jest wyrzucana właśnie na ogon samolotu, który powoduje właśnie obrót, więc trzeba trochę więcej dodać wtedy przepustnicy, żeby samolot nie zaczął opadać.